pięciuset widzów. Eee, chwilę temu wrzuciłem film, że już nie dam wam żadnego teksturpaka, ani nic tego typu, ale tak jak panie w szkole są pod, pod koniec e, roku szkolnego i tak dalej, są świętym Mikołajem i da, podwyższają nam ocenę o jeden zazwyczaj, albo dość pomagają, bo nie chcą, żebyśmy zostali w tej jednej klasie. Tak samo ja, ja wam trochę taką drugą szansę dam i udostępnię wam e, no, udostępnię wam, no nieważne, e, udostępnię wam e, również dwie tekstury. Jedna jest, jedna jest to tekstura miecza, która była zrobiona no, tak mniej więcej dwa tygodnie temu i perła zrobiona przez Kronoxa e, już to bardzo dawno temu i tylko on i ja mieliśmy to. On tego za bardzo nie używał, no bo to bardziej był mój styl, nie jego. Więc no zapewne teraz macie gdzieś y, na monitorach y, zrobione, jak wygląda ta perła, jak wygląda miecz. Więc wiadomo, mm, jeżeli chodzi o mój głos i tak dalej, y, ja nie wiem dokładnie, co się dzieje, ale chyba <clears throat> zwyczajnie y, gardło, jak zawsze. A tam chory dwa, ten dwadzieścia cztery godziny na cały rok jestem, to <laughs> jakoś mi to super nie przeszkadza, ale dobrze, tyle. Pa, pa.